I zobaczmy, drogie raki, co dla Was w miesiącu czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj tak bardziej plenerowo, dzisiaj, słuchajcie, może bardziej przestrzennie. E, takie czytanie, e, takie czytanie, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, zobaczymy, dajcie znać. Jacy będziecie w tym miesiącu, e, drogie raki? Jakie raki będą w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? No dobra, zaczęłam od tej karty. Powinnam zacząć od tego, jaki ten miesiąc będzie dla Was, a więc zobaczmy. Miesiąc czerwiec dla raków. Jaki będzie miesiąc czerwiec dla raka? Co jest wyzwaniem dla Was w miesiącu czerwcu, drogie raki? I co jest dla Was radą na miesiąc czerwiec? Kierunek tego miesiąca, czy też no, jakiś trend, który chce się tutaj wkraść lub pokazać, to słuchajcie, as mieczy. As mieczy, a więc energia być może dla niektórych podpisywania nowych umów, czasami wyjaśniania czegoś, co tego wyjaśnienia wymaga, odcinania tego, co jest gdzieś być może no, niezbyt Wam po drodze. Taka energia również dowodu pewnego, czy też inaczej, okazania się lub okazywania, rozbijania gdzieś tego, co jest czasami jakimś mrokiem. Zresztą fajnie, bo też Wam wychodzi słońce, jak widzicie tutaj gdzieś w tle, bo trochę deszczyk padał. Więc dzisiaj takie warunki mocno niekontrolowane, <laughs> bym powiedziała. Cały czas jakaś chmurka napływa, a przy Was wychodzi słoneczko. No i znowu deszczyk, i znowu deszczyk. Trochę mnie to przeraża, bo boję się o te karty, ale no trudno. <laughs> Takie miejsce wybrałam. Malownicze z tymi kwiatkami, abyście mieli tak właśnie wiosennie. No ale wiosen-, wiosennie nie oznacza wcale upalnie, tylko właśnie tak trochę gdzieś w kratkę. No i być może ten czerwiec, też gdzieś tutaj czytajcie te znaki, one też dużo mówią, dużo pokazują. A więc as mieczy jest takim kierunkiem. Może potrzebujecie jakiegoś, słuchajcie, odcięcia, przecięcia, czegoś świeżego, jakiejś możliwości, okazji, tego, co daje Wam tę okazję, co rozjaśnia jakiś mrok. Tak to czuję, że, że gdzieś są wśród Was raki, które potrzebują jakiegoś takiego, słuchajcie, konkretu. No i może tutaj na ten konkret czekacie, może ten konkret też w tym miesiącu będzie gdzieś się Wam pokazywał na horyzoncie, albo będzie przedmiotem jakby Waszej atencji w tym, w tym miesiącu. Wasz miesiąc czerwiec, dla Was miesiąc czerwiec pokazuje się w ósemce, w ósemce pentakli, a więc pracowicie. Dla jednych może być to miesiąc faktycznie związany z pracą, jeżeli chodzi o to, że będziecie pracować, że będzie potrzeba Waszej uwagi skupionej na tym, co jest szczegółem, na tym, co jest czasem, szybkością, działaniem, precyzją, no takim również gdzieś dłubaniem nad czymś, myśleniem, koncypowaniem. Dla innych z kolei może być to czas szukania pracy, a więc skupiania się w ogóle wokół tej materii finansów, pieniądza, czasu, właśnie to, co wspomniałam, no i kręcenia się wokół tego, co jest właśnie takim budowaniem swojego imperium. A więc gdzieś tutaj będziecie mocno nad czymś pracować. Czy to będą kwestie emocjonalne, czy to będą kwestie zawodowe, dla każdego coś innego. Natomiast tutaj miesiąc ogólnie taki mm, związany z materią, z materią zarabiania, z materią być może również wydawania dla niektórych, podpisywania umów, tak jak już wspomniałam, a więc praca, praca, praca. Wy w tym miesiącu. Wy w tym miesiącu również jesteście w ósemce. W ogóle ósemka jest takim, słuchajcie, biznesowym akcentem, więc być może gdzieś tutaj będzie faktycznie materia pieniądza dla Was istotna. Ósemka buław, a więc energia informacji, przepływu wiadomości, szybkości także reakcji, a więc akcja, reakcja. Może będziecie zmuszeni do tego, żeby szybko na coś reagować, żeby nie przegapić jakiejś okazji albo, no właśnie, nie wypuścić jakiejś monety z ręki, aby ona gdzieś na siebie pracowała. No więc taka energia, słuchajcie, strzału w dychę niekiedy, takiego pójścia w mocnej takiej energii do przodu. Czy romansowo, <laughs> czy, czy zawodowo, czy w ogóle, w, jeżeli chodzi o komunikację międzyludzką, także może się tutaj dla Was pokazywać, no chociażby parcie w tę stronę. A więc mam wrażenie, że Wy sami będziecie mieć po prostu energii pełną, masę do tego, żeby podążać, sięgać po swoje, a nie oglądać się za siebie. To, co jest wyzwaniem dla Was. Wyzwaniem dla Was jest giermek mieczy, a więc energia świeża, energia młodzieńcza, energia taka, słuchajcie, no, obserwowania także, przyglądania się czemuś. A więc być może wyzwaniem dla Was będzie to, żeby umiejętnie coś dostrzec, aby umiejętnie coś zauważyć. Nie tylko w kwestii tego, żeby wyhaczyć okazję, ale być może również w kwestii tego, żeby nie dać się na coś naciągnąć, żeby nie podziałać tutaj zbyt pośpiesznie, żeby nie podziałać, nie zadziałać gdzieś w tę stronę, która jest za mało, być może dojrzała lub odpowiedzialna. Tak musicie tutaj na to gdzieś zwrócić być może na to uwagę w tym miesiącu. Energia miecza, a więc energia również trygonu powietrza, gdzieś tutaj może wskazywać, że wyzwaniem dla Was będą właśnie tego typu osoby w Waszym środowisku. Albo po prostu komunikacja, egzaminy, rozmowy i taka również energia mierzenia się z tym, co jeszcze ma Was wrzucić no, piętro wyżej w, w Waszych skillach, w Waszych umiejętnościach, w Waszym chęci podążania do przodu za czymś. To również Wasza ciekawość jest jakby tutaj wyzwaniem, a więc to, na ile jesteście chętni zrobić kolejny krok, na ile, no właśnie to, co powiedziałam, nie odwracacie się za siebie, na ile coś jest także trwałe w Waszych decyzjach, na ile Działacie z głową. A więc tutaj również kierunek tego wszystkiego, co, co ma Wam dać szansę, czy wyjaśnienia sytuacji, czy szansę na jakiś rozwój, czy szansę na no, chociażby znalezienie możliwości bardziej dla Was intratnych, bardziej dla Was dojrzałych. Pokazały się mrówki, słuchajcie, <laughs> znak pracy. No więc gdzieś tutaj może faktycznie ten miesiąc będzie pokazywał Waszą wytrwałość, może to także będzie e, i przy ciekawości, i wytrwałości e, jednocześnie Wasze wyzwanie, aby, e, aby się z czymś zmierzyć, aby nie odpuszczać, aby iść być może w, w tym kierunku bardziej dla Was takim e, i szybkim, i dynamicznym, bardziej postępowym, jakby z wiatrem, e, aby nie dać, aby się nie, samemu gdzieś nie ograniczać, aby samemu sobie gdzieś nie stawiać jakiś być może barier albo nie chować się w, w cieniu, czy przyszło, przyszłego czasu, a więc takiego trochę oczekiwania na lepszą okazję, albo myślenia o tym, że jeszcze, a jeszcze nie teraz, tylko później, a więc takiego nie, nieleniwienia się, bym powiedziała. Tutaj mam wrażenie, że musicie działać dosyć szybko, że musicie patrzeć do przodu, że musicie również kierować swoją uwagę w stronę tego, co jest bardziej postępowe i takie, no właśnie, intrygujące was, pociągające was, a więc no, coś, co was po prostu, inaczej mówiąc, nie uwstecznia, a kieruje w stronę bardziej dla was odważną. To, co jest radą dla was, drogie raki, to z kolei piątka, piątka kielichów. Piątka kielichów, która mówi: przestań, przestań się martwić, przestań myśleć kategoriami deficytów, przestań patrzeć na coś, co gdzieś może się już rozlało, co, czego już się nie da uratować. A więc, drogi raku, w miesiącu czerwcu postaw na to, co jest świeże, postaw na to, co przed tobą, postaw na to, że tam, gdzie cię ciągnie lub tam, w którą stronę chcesz zmierzać, kieruj całą swoją uwagę, a nie tylko połowicznie skupiaj się na tym celu. Bo być może tutaj pokazuje się dla mnie taka energia jakby trzymania już, wiecie, no już was tam pcha, już was tam gna, już tam idziecie, już patrzycie, już nad czymś pracujecie, a wasza głowa gdzieś jeszcze no, zajęta jest sprawami zaprzeszłymi lub nie tymi, którymi być powinna. A więc nie dajcie się dekoncentracji, nie pozwólcie sobie na pewne takie, no być może pobłażanie pewnym emocjom także nieuleczonym albo takim żalom w was, które będą chciały do głosu dochodzić. Raczej to odpuśćcie, pozwólcie sobie na to, żeby tą sytuację zostawić, nie naprawiać nawet, nie skupiać się na tym, czego nie możecie zrobić absolutnie, tylko po prostu podążajcie wzrokiem, kierunkiem w stronę tego, co jest dla was potencjalnie przyszłe, co jest przed wami, a nie to, co jest za wami. I tak mówi karta Rada, aby nie stać w miejscu, aby nie stać, nie, nie trwonić czasu na to, co jest mielizną.
bo tam nie przypłynie żaden statek. Tam y, to nie jest ten poziom, jeżeli w ogóle, tak powiem metaforycznie, y, jesteście w jakimś miejscu i stoicie i patrzycie, rozglądacie się, a poziom wody jest wciąż ten sam, y, tego nie przybędzie. Może jedynie być coraz mniej i możecie tylko sami gdzieś w tym punkcie pozostać. A więc postarajcie się patrzeć w ten sposób, aby zmienić swoją pozycję, aby nie zastygnąć w takim miejscu, które was, które was uszczupla, które tylko gdzieś no, zabiera energię, a nie pozwala wam się rozwinąć. Taka tutaj rada dla niektórych raków. A więc nie trwącie czasu, nie myślcie o tym, nie patrzcie, nie trzymajcie się jakiejś płycizny. Idźcie po coś, sięgajcie po coś, co jest bardziej ambitne. Witam Was w drugiej części e, miłosnej i pracowej. W tym miesiącu tak, słuchajcie, trochę nietypowo, bo e, energetyczne karty Wam wyciągnę po jednej na każdy aspekt. Dodatkowo karty anielskie z przesłaniem na ten miesiąc i hasła anielskie, które no, może mają być dla Was znakiem, czy też sygnałem tego, co w tym miesiącu być może będzie dosyć istotne. Inna sceneria, inny temat, ale wszystko w jednym filmie, żebyście nie szukali i nie błądzili. Mam nadzieję, że Wam się podoba w tym miesiącu ta, ta wycieczka. Trochę gdzieś wychodzimy z domu, wszystko się też otwiera, a więc i ja też chciałam Wam zaproponować trochę tej sielsko-anielskości przy okazji czytań, abyście dali się porwać, abyście poczuli trochę właśnie tej natury, która, jak wiecie, jest energetyzująca, która jest ładująca i właśnie najważniejsza, żeby albo znaleźć pewne odprężenie, albo żeby znaleźć niekiedy pewne odpowiedzi na nurtujące nas pytania. A więc pamiętajcie, żeby szukać wszystkiego, czego potrzebujecie w tym, co jest i autentyczne, i naturalne. Tymczasem, nie zwlekając, zobaczmy, co w miesiącu czerwcu a może Wam się wydać istotne, albo co karty chcą pokazać, co może być istotne dla Was właśnie w miesiącu czerwcu pod kątem miłosnym. Pamiętajcie oczywiście, że czytania są ogólne, że rady i to wszystko, co tutaj jest, jest również przekazem ogólnym, gremialnym, niespersonalizowanym. A więc zerknijmy, co dla raków. Raki, raki na miłość w miesiącu czerwcu. I co w kwestiach zawodowych dla Was jest, czy też może być istotne w miesiącu czerwcu.
Co w miłości? W miłości pokazała Wam się dobroć. A więc karta chce powiedzieć, pokonuję swoje niedoskonałości, szlifuję charakter i żywię się tym, co pozytywne. W ten sposób uwalniam siebie, pozwalam mojej dobroci zamanifestować się i stać się źródłem radości. Poprzez łagodność oferuję bezwarunkowe wsparcie, zrozumienie i miłość, tak dla siebie, jak i innych. A więc w tym miesiącu, drogie raki, bądźcie dobrzy dla siebie, dla innych, albo stawiajcie na tego typu zachowania wokół siebie, aby wszystko, co z miłością związane, co troską jest również o drugą osobę, miało właśnie taki wydźwięk. Było dobre, było ciepłe, było czułe. Czakra serca. A więc w tym miesiącu, drogie raki, sfokusujcie się na to, co dobre, przyciągajcie to, co dobre i otaczajcie się tym właśnie, a co takie prosto z serca płynące. Może będziecie coś rozpoznawać wokół siebie, a może mierzyć się właśnie z tym, z tą wartością, albo dzielić się z innymi sobą i tym, co w was najlepsze. Co w pracy, słuchajcie. A w pracy pokazała Wam się również piękna energia z czakrą serca powiązana, więc być może będziecie w tym miesiącu robić coś z pasją, albo no właśnie, otwierać się na wszechświat. Może ruszacie gdzieś, może gdzieś wyjeżdżacie, a może są wśród Was osoby, które czują przypływ jakiejś energii kierującej Was w stronę tego, co jeszcze w Was bardziej otwarte, na innych, na ludzi, na siebie samych, na nowe przygody, nowe możliwości, na samorozwój. Karta do Was mówi: odkrywam swoją wartość i swoje możliwości. Mam zaufanie do mojej wartości i mojego potencjału. Odzyskuję moją wewnętrzną moc. Akceptuję i całkowicie siebie kocham. W ten sposób jestem otwarty na boskie światło wszechświata. A więc pamiętajcie o tym, żeby być otwartym na siebie. Dajcie sobie szansę, jeżeli są wśród Was osoby, które w coś zwątpiły albo czują jakieś wycofanie. Chociaż tu karty albo Was namawiają do tego, pokazując Wam tę energię w tym miesiącu, albo pokazują kierunki w tym miesiącu, czy ważne, które będą dla Was istotne, aby właśnie nie zapominać o sobie, aby nie zapominać o tym, żeby akceptować tak słabości, jak i mocne strony, ale właśnie, żeby być również otwartym na to, co nowe, lub żeby poszukiwać w sobie tych bram i tych możliwości, które otwierają Wam i serce, i otwierają Wasze ręce do wszechświata, żeby po niego sięgać, żeby tam biec, żeby się z nim komunikować, żeby się nie zamykać w sobie, żeby nie uciekać od tego, co Was tworzy, co Was przyciąga ku sobie lub realizacji swoich celów. A więc ten miesiąc otwiera przed Wami granice.
Czy te dosłowne, <laughs> czy te, słuchajcie, metaforyczne, tak czy siak pokazuje raku, działaj, odważ się, idź, nie bój się, ale również nastaw się na to, co ten wszechświat może Ci zaproponować lub z czym może przyjść do Ciebie. I dlatego nie oceniaj, przyciągaj, akceptuj i doceniaj. Karta od duchów opiekuńczych jeszcze dla, dla raka na miesiąc czerwiec. Jaka karta dla Was? Pokazała Wam się transformacja, a więc gdzieś ducha opiekuńcze chcą Wam powiedzieć, że coś się dla Was zmienia albo w Was się zmienia. Przemiana. Dzięki wielkiej miłości, która trzyma Cię w objęciach, chwila po chwili przekształcasz się w coraz większe światło, coraz większą jedność i coraz większą mądrość. A więc gdzieś tutaj wśród Was są takie raki, które może czują jakąś potrzebę zmian, albo coś wokół Was właśnie wibruje w tym kierunku. I karta Was tutaj umacnia, mówi, przekonuje, że to jest dobry kierunek. I być może czerwiec również będzie dla Was taki, a, taki znaczący, jeżeli chodzi o to, co się wokół Was zmienia lub e, gdzie tych zmian powinniście szukać, albo gdzie te zmiany powinniście wdrażać. Jakie jeszcze hasła będą chciały Wam się pokazać, które mogą być dla Was przekazem z kosmosu, istotną kwestią w tym miesiącu, czymś, na co czym może czekacie albo czego potrzebujecie. A więc trzy hasła dla raków. Trzy hasła dla raków. Pokazały Wam się karty przebaczenia, działania, albo też inaczej można powiedzieć siły, czy też władzy i przyjaźni. A więc być może gdzieś tutaj w tym miesiącu, no właśnie, aby transformować, aby się przekształcać, aby coś zmieniać, aby pozytywnie nastawiać siebie do wielu, wielu aspektów, może trzeba coś gdzieś odpuścić, czemuś, komuś wybaczyć i znaleźć przyjaźń w tym wszystkim. Lub też, no właśnie, zdać sobie sprawę, że cała moc, cała potęga we was do tego, co tą zmianą pozytywną jest, co kieruje was w stronę dobroci, co kieruje was w stronę transformacji czy otwierania się na świat. Właśnie dlatego, że możecie, właśnie dlatego, że jesteście w ten sposób e, ukierunkowani. A więc być może, drogie raki, w tym miesiącu jakieś przebaczenie, machnięcie, odpuszczenie ręką na coś jest istotne, aby się, aby pójść dalej, aby złapać i dobroć, i otwartość, i potencjał tego, co jest e, fajnym kierunkiem przynoszącym zmiany i przynoszącym przyjaźń. Przede wszystkim was i wokół was, czego i ja wam oczywiście z całego serducha życzę. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!